Dzień dobry wszystkim Państwu. Chcieliśmy dzisiaj skomentować ostatnie właśnie uchwały rządu. Otóż wczoraj, będąc w Warszawie, rozmawiając na temat właśnie S dziewiętnaście, otrzymałam informację, że rząd przyjął właśnie uchwałę o Krajowym Programie Dróg Krajowych i Autostrad do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W związku z tym, iż zbieraliśmy już jakiś czas te podpisy mieszkańców i to trzech gmin, których są reprezentanci dzisiaj tutaj, bo i gminy Kuźnicy, gminy Sokółka i gminy Czarnej Białostockiej. W związku z tym chcieliśmy po pierwsze no, podziękować, że w końcu ta dziewiętnastka nie jest taka wirtualna i nie jest na liście rezerwowych, ale przede wszystkim zwrócić uwagę, że nam obecny ten przebieg zatwierdzony przez rząd w tym momencie niczego za bardzo nie ułatwia, ponieważ ten przebieg wiedzie przez Kuźnicę, z Kuźnicy przez Korycin i Janów. W tym momencie możecie Państwo zobaczyć, jak, jakie jest natężenie właśnie za naszymi plecami. Jadą samochody non-stop. I ja mam nadzieję, że te podpisy ponad ośmiu tysięcy trzystu mieszkańcom, mieszkańców tych trzech gmin jednak coś znaczą, że życie i zdrowie ludzkie jest najważniejsze. Dzisiaj rano już się konsultowałam po godzinie siódmej trzydzieści z Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska, gdzie pytałam, czy będzie możliwe wydanie opinii środowiskowej w tym przebiegu, który w tej chwili jest. Otrzymałam informację, że będzie trudno, ponieważ jest Natura dwa tysiące, ale jest możliwość, gdybyśmy rzeczywiście, gdybyśmy rzeczywiście się zastanawiali, ja mówię tu o rządzących, nad tym przebiegiem, który jest teraz zatwierdzony przez rząd, to jest możliwość wykonania na tym, na tym przebiegu, który obecnie jest Kuźnica, Sokółka, Czarna Białostocka i Białystok, wykonania nie dwupasmówki, czyli nie S dziewiętnaście, ale wariant drogi dwa plus jeden, czyli naprzemiennie. Przez co kilka kilometrów zmiana by była tylko po prostu pasów. Więc będziemy się starali, będziemy się bić o to, a wspomagają nas nie tylko mieszkańcy, nie tylko samorządowcy, ale też i różne inne instytucje, w tym Wojewódzki Inspektor Transportu Drogowego. Panie inspektorze, proszę.
Dziękuję za zaproszenie, pani burmistrz. I chciałem pogratulować inicjatywie tutaj trzech gmin, które walczą o swój byt, o swoje życie. Uważam, że ta inicjatywa mieszkańców jest jak najbardziej wskazana.
A kwestie techniczne, tak jak mówiła pani burmistrz, można po prostu zrobić, ponieważ to ludzie ustalają pewne rzeczy, przebiegi. Jeżeli nawet przez odcinki, które są Naturą dwa tysiące, uda się przeprowadzić tak zwane dwa plus jeden, to w pozostałych odcinkach można całej dziewiętnastki, czyli od Siemiatycz aż do Kuźnicy Białostockiej, można zastosować wariant dwupasmowy, czyli to, co mamy w drogach ekspresowych, a tak zwane odcinki, które są wyłączone z Natury dwa tysiące, można poprowadzić to w innym przebiegu. To są krótkie odcinki i nie trzeba po prostu aż strasznych inwestycji, żeby można było to y, zaakceptować. I to środowiska i to społeczeństwo powinno w tym wypadku rozmawiać i negocjować te wszystkie rzeczy. Nie będą to wysokie koszty, ponieważ jest to odcinek cały S dziewiętnaście w ramieniach naszego województwa, to jest około stu pięćdziesięciu kilometrów z obwodnicami. Naprawdę nie jest to wydatek dla naszego państwa, który by po prostu nas yy, zniszczył. Natomiast ta ludność Podlasia musi coś mieć, żeby po prostu, żeby żyło nam się tutaj lepiej. Dziękuję.
Ja jeszcze chciałam tylko dodać, że oprócz tego, że będziemy nadal rozmawiać z rządzącymi o tym, aby jednak zmodernizowali obecną drogę z Białegostoku przez Czarną Białostocką, Kuźnicę, Sokółkę, to będziemy rozmawiali przede wszystkim, żeby powstały te małe obwodnice, bo właśnie mieszkańcy wyrażali swój protest i ten protest jest w formie właśnie tych tutaj podpisów. Jeżeli trzeba będzie, to będziemy posuwać się też do innych rzeczy, do protestów, bo tego żądają od nas mieszkańcy. Natomiast cieszy mnie osobiście fakt, że w końcu S dziewiętnaście nie jest wirtualną drogą, ale została wpisana w ten program, ale z pewnymi zastrzeżeniami i te zastrzeżenia były wielokrotnie omawiane i przedkładane rządzącym. Mam nadzieję, że będą jeszcze konsultacje i że będzie można rozmawiać i zarówno z rządem, zarówno z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad, i z wszystkimi instytucjami, które wydają pozwolenia. I rzeczywiście chcielibyśmy zaprosić wszystkie te instytucje, niech zobaczą, jakie jest natężenie ruchu, niech zobaczą rzeczywiście, jak wygląda życie mieszkańców. Dziękuję.
Chciałem jeszcze dodać, że przed chwilą przejeżdżał cysterna A D R-owska. Mniej więcej w układzie przez, przez miasto Sokółkę przejeżdża około trzystu do czterystu pojazdów A D R-owskich, czyli jest to naprawdę duże zagrożenie dla mieszkańców tego miasta. Więc jak najszybsza obwodnica tego miasta może spowodować to, że po prostu obywatele tego miasta będą się czuli bardziej bezpiecznie pod względem zagrożeń, które wynikają z tego, że ten tranzyt który idzie z Białorusi, przejeżdża po prostu przez te miasta. A jako wojewódzki inspektor powinien dbać o bezpieczeństwo tych mieszkańców i dlatego zgodziłem się na to, żeby po prostu w tej kampanii pani burmistrz wyrażać swój głos.
W kampanii wspólnej, bo to trzy samorządy, i Kuźnica, i Czarna Białostocka, i Sokółka.
Wspólnej kampanii, tak. Wspólnej kampanii wszystkich, wszystkich tutaj, którzy są w tej, w tej kwestii zainteresowani. Zresztą, proszę Państwa, ja już od dwa tysiące dwunastego roku e, zwracałem się do, do wojewody o to, żeby e, wnioskować w pierwszym etapie e, zrobienie tak zwanego drogi, która miała po prostu połączyć obwodnicę Wasilkowa z granicą państwa w Kuźnicy Białostockiej, ponieważ ta, ta droga i te obwodnice po prostu miały poprawić po prostu możliwość funkcjonowania na tym terenie. Natomiast jeżeli rząd w tym momencie przyjął już koncepcję budowy całej dziewiętnastki w układzie Siemiatycze, Kuźnica Białostocka, jestem jak najbardziej e, zaangażowany i będę robił wszystko w tym zakresie, żeby doprowadzić do tego, żeby te przebiegi dróg powstały. Dziękuję bardzo.
No i oczywiście będziemy wspólnie wszyscy walczyć.